Siemaneczko w nowej serii na kanale. Mówiłem, że będzie Gothic i jest Gothic. Tym razem Gothic 3 Zmierzch Bogów, potocznie nazywany Bugów, ale skupmy się na oryginalnej nazwie. Oczywiście w edycji rozszerzonej z Content Modem 1.1 PL. Powiem wam, że jak to no przy G3 instalowanie jakichś dodatkowych modyfikacji to nigdy nie jest prosta sprawa, to i tutaj też były różne problemy. Głównie przez to, że odkąd upadło Bractwo Spolszczenia, no zakończyło swoją działalność, no to zdobycie polskiej wersji Content Moda w najnowszej, czyli 1.1, no nie było zbyt proste, nie? I potem ogarnięcie, żeby to fajnie działało, też miałem pewne problemy, ale udało się. Udało się. <laughs> Ważne, prawdopodobnie, tak na 99%, nie? Nie chcę, nie, ręki sobie nie dam odciąć, że to będzie w przyszłości wszystko dobrze śmigać, ale zapowiada się w miarę dobrze. Co? Zmierzch Bogów z 2008 roku. JoWooD w Polsce wydawcą był CD Projekt. Pirania już za to nie odpowiada, to jest dość istotna kwestia, tylko jakieś Trine Games Studio. No, także warto to zaznaczyć, że Pirania już z tym nie miała za dużo wspólnego, w zasadzie nic. Dobra, dźwięki chyba są w miarę ustawione, kamerka zobaczymy, czy w tym miejscu zostanie. Myślę, że możemy zaczynać przygodę z Goticzkiem, nie? Czekał, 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 już się wreszcie doczekał. Już miałem chrapkę jakiś czas temu. Zastanawiałem się właśnie <coughs> nad tym zanim ograłem Cienie Przeszłości, czy by nie puścić właśnie Zmierzch Bogów, ale Cienie Przeszłości wygrały. I dobrze, bo było zajebiście. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Dobra, zaczynamy nową grę. Zdecydowanie tak. Potwierdzenie, że content mod jest. Także okej. Nie wiem, czy mnie teraz nie przytnie, zobaczymy. No oczywiście wiadomo. Długie wczytywanie, jakieś tam pewnie będą lagi i inne pierdoły. Nie zapominajmy, z czym mamy do czynienia, nie? I chyba czas na jakiś wstęp.
Wojna w Myrtanie zakończyła się 2 lata temu, a jej mieszkańcy wciąż starają się utrzymać niepewny pokój. Kraina została podzielona na 4 frakcje. Każda z nich chce odbudować to, co zostało zniszczone i jak najlepiej wykorzystać to, co ocalało. Na południu Torus zjednoczył bandy orków, tworząc niespokojną społeczność wojowników, nadal odnoszących się ze wzgardą wobec tych, którzy odebrali im zwycięstwo.
Na północy Gorn rządzi Gotą i Faring, bacznie obserwując Torusa i szybko rosnącą w potęgę machinę wojenną orków. Świadomy zagrożenia Gorn postanawia nie czekać dłużej na atak i sam rozpoczyna natarcie. Wybucha wojna. Na zachodzie zmęczeni konfliktem bracia Inok i Anok utrzymują na swym terenie kruchy pokój. Starając się ignorować wojenne zagrożenie ze strony Goty i Trelis, próbują unormować życie skołatanego ludu. Na wschodzie Lee trzyma swych ludzi z dala od politycznych waśni, będąc przekonanym, że w końcu nastąpi zmęczenie wojną i zapanuje pokój. Z nieznanego wymiaru bezimienny bohater oraz Xardas obserwują swych dawnych towarzyszy i zaciekle spierają się o decyzje i kierunki podejmowanych działań, starając się zapewnić swemu ludowi wolność w tych niespokojnych czasach. Zupełnie jak w Myrtanie, obaj toczą zajadły spór o los krainy, o którą tak długo walczyli. Xardas popiera Lee. Wojna w końcu zmęczy ludzi i nastanie pokój. Rozwścieczony bohater nie zgadza się z nim. Twierdzi, że pokój może zapanować tylko jeśli Torus i Gorn zostaną zmuszeni do zaprzestania walk. Widząc, że pokój, za który oddał swą wolność, może zostać obrócony w niwecz, bezimienny bohater wpada w furię i postanawia wrócić do Myrtany, aby naprawić zło dotykające jego lud. Dowiedziawszy się o jego zamiarach, Xardas zagradza bohaterowi drogę, zaklinając go, by się zatrzymał i posłuchał głosu rozsądku. Lecz nie można powiedzieć ani zrobić niczego, co zmieniłoby przeznaczenie. Obaj mistrzowie dawnych mocy biegli w swej sztuce, sięgają po siły, które rozdarłyby w strzępy zwykłych ludzi. Ich starcie, które mogłoby przejść do legendy, jest krótkie. Bohater opuszcza nieznany wymiar, lecz płaci za to wysoką i potworną cenę. Słaby, pobity i zdezorientowany, bezimienny bohater budzi się.
Okej, dodatek nie jest już uznawany za kanon chyba, nie? Chyba został wykluczony Tak, został wykluczony i zresztą mi dobrze. W trójce poszliśmy drogą Innosa, więc to też nam się nie zgrywa. Więc taki mały szczegół. Grałem w Zmierzch Bogów, na pewno nie w edycję rozszerzoną, tylko ja posiadam wersję pudełkową, klasycznie. Chyba złotą edycję miałem, tak, w takim wielkim kartonie, że była trójeczka i właśnie dodatek. Co chciałem powiedzieć, w zwykłą grałem. Chyba tego nie przeszedłem, chyba nie dałem rady, to było dawno temu. Let's play cały, czy oglądałem kiedykolwiek na YouTubie? Cholera wie, powiem wam. Ciężko mi sobie przypomnieć, czy ja to przeszedłem kiedyś, czy nie. Niewiele pamiętam z tego, naprawdę niewiele. A propos, no, niekanoniczne. Wynika co, że Xardas został ubity przez nas? Content mod w wersji polskiej nie posiada nowego wstępu i paru takich dodatkowych rzeczy, jak nowe paski HP, odgłosy bestii, czy tam inne rzeczy. No, dlatego, że tylko taką wersję znalazłem polskiego Content Moda. Sprawdzałem sobie na World of Gothic, tam jest no, rozbudowana ta wersja. Znaczy właśnie przez nowy wstęp, chociaż ten nowy wstęp wcale mi się nie podoba za bardzo. I przez jakieś takie dodatki, jak nowe paski HP, inaczej rozmieszczone. Widziałem, że są tu pod spodem, że wiecie, nie jeden na drugim, tylko pod spodem odgłosy zwierząt z G2, fryzura bohatera, jakieś podmiana tekstur, takie pierdoły dodatkowe, parę tych pierdół, niezbyt istotnych. Tutaj zostały z jakiegoś powodu wycięte w tej wersji, którą udało mi się znaleźć, a innej wersji nie ma opcji, żeby znaleźć. Naprawdę poświęciłem sporo czasu. Wszystko było na stronce Bractwa Spolszczenia. Podejrzewam, że tam była pełna wersja Content Moda. A dlaczego nie gramy na tej z World of Gothic, czyli angielsko-niemieckiej? No bo to nie jest polska wersja i po pierwsze nazwy przedmiotów nowe, z tego co sprawdzam nie miały nazw, pewnie by się mogły glitchować. Po drugie, co po nowym wstępie, skoro lektor jest niemiecki? Jak to oglądać? I podejrzewam, że w przyszłości byłoby masę innych problemów, więc już grajmy w tą polską wersję bez takich, no, pierdół powiedzmy.
Tak jest.
Najważniejsze, że jest i działa ten content mod. To, że jest trochę okrojony, to trudno.
Jasne, czemu nie?
Przeżyjemy to. Mam nadzieję, że dźwięk będzie w miarę spoko.
Czekaj.
Jak tam wygląda nasz bohater? 10. poziom, o, drugi poziom walki mieczem, dobra. 125 siły. Coś tam potrafimy. A czy jakieś zaklęcia?
Jasne, czemu nie?
Przywołanie zwierząt, trucizna. A w sumie nigdy nie korzystałem z zaklęć. Ha.
Nie.
Przestań używać magii. Mądry chłopak.
<laughs> Przepraszam, przepraszam. Nigdy z tego nie korzystałem i mnie trochę poniosło. Bohater zatruwa swój cel. Ofiara będzie traciła życie z czasem. Koszt many. I mamy przywołanie zwierząt i nic więcej w zasadzie. Huh. Może weźmy to pod czwórkę, niech będzie. Pochodnie weźmy pod piątkę. Orkowa zguba, broń popularna wśród buntowników, przygotowana specjalnie do walki z orkami. Tak jest. Weźmy to sobie pod jedynkę. Łuk będzie pewnie pod trójką, tarcza pewnie będzie pod dwójką. Więc na razie niech to tak będzie. 200 monet na dzień dobry, okej. Jak to wygląda? No okej. Zjednocz Myrtanę, takie mamy zadanie. A, jesteśmy w Silden. Gota i Faring to jest Gorn. Vengard Lee. Silden to będą bracia i Geldern to są ci bracia. Inok i Anok chyba, nie? Z tego co zrozumiałem. Trellis to jest Torus. Ale nie wiem, czy Torus jeszcze coś kontroluje więcej. Mamy jeszcze tu inne te miasta, Montere, tak dalej. Ciekawe. Ciekawe, zobaczymy. 4 frakcje.
Więc wracasz, żeby zobaczyć spowodowane przez siebie zamieszanie.
Przeze mnie?
Nie jestem powodem żadnego zamieszania.
No.
Dzięki mnie zyskaliście możliwość zaprowadzenia pokoju w Myrtanie. Nikt z was nie wykorzystał tej szansy. I spójrzcie, co się teraz dzieje.
Ale to twoi przyjaciele sprawiają kłopoty.
To nie powód, żeby siedzieć z założonymi rękoma, gdy w naszym kraju przelewana jest krew naszych rodaków. Zdaje się, że bogowie nie byli przyczyną naszych walk. Żyjecie i myślicie wyłącznie o własnych korzyściach, a nikt nie jest gotów przelać odrobiny krwi za realizację wspólnych celów. Mam zamiar położyć temu kres.
Dobra.
Ile czasu mi umknęło? Jak długo trwał mój sen?
Nasza karawana znalazła cię na drodze do Geldern, w kiepskim stanie i na skraju śmierci. Z pewnością zaatakowali cię orkowie. Przytomność wróciła ci tydzień po tym, jak cię znaleźliśmy.
Gdzie jest moje wyposażenie?
Z pewnością znajdziesz je u orków.
No tak.
Orków? Na pewno?
Tak, atmosfera jest gęsta. Mój lud obawia się orków. Zaczęli brutalnie atakować nasze karawany. Giną kupcy i towary. Prawie codziennie otrzymuję takie meldunki.
Hej.
Dlaczego atakują wasze karawany?
Trelis i Gota prowadzą wojnę. W Trelis potrzeba więcej amunicji na wojnę, a orkowie nie mają zwyczaju za cokolwiek płacić.
Twój lud? Co masz na myśli?
Po twym wyjeździe z Myrtany, ja i mój brat zostaliśmy opiekunami Geldern i Silden. Inok zajmuje się Geldern, a ja Silden.
Okej. Dobrze wiedzieć.
Dlaczego się nie zemścicie?
To nie wchodzi w grę. Mieszkańcy Myrtany widzieli za dużo walk, aby znowu brać w tym udział. Postanowiliśmy, że Geldern i Silden nie wezmą udziału w wojnie.
Nie można bezczynnie czekać, gdy świat kopie własny grób. Posłuchaj mnie, Anogu. Wesprzyj mnie w zjednoczeniu Myrtany. Pomóż mi zaprowadzić pokój.
Nic nie sprawiłoby mi większej radości, lecz...
Ale...
Lecz co?
To złe czasy. Nikt nikomu nie ufa. Musisz mi udowodnić, że mogę na tobie polegać.
Naprawdę? Po tym wszystkim jeszcze muszę cokolwiek udowadniać? Ojejku, jejku.
Co? Dobrze wiesz, ile mojej krwi zostało przelane za ten kraj. Jak możesz wątpić w me intencje?
Gorn i Torus powiedzieliby to samo. A tak w ogóle to gdzie jest Xardas?
Czemu cię to interesuje?
Jestem ciekaw. Jesteś ostatnią osobą, która go widziała.
Zdecydował się pójść drogą, którą mnie nie dane było podążyć.
Rozumiem. Pozostaje jeszcze kwestia zaufania do ciebie.
A jaki jest koszt twego zaufania?
Przejdź się po wsi i popytaj ludzi, czy możesz im jakoś pomóc. Gdy już coś dla nich zrobisz, poproś, aby napisali ci list polecający.
Ha.
Wróć do mnie, kiedy zbierzesz ich 5.
Okej.
Dobrze, ruszam, ale czekaj na mój powrót.
Mhm.
Pokój jest bliski.
Po tym wszystkim będziemy się uganiać.
Tej myśli będę się trzymać. Jeszcze jedno. Jeśli natkniesz się na Borysa, trzymaj się od niego z daleka.
Kim jest Borys?
Starym przyjacielem.
Jest niebezpieczny?
Dużo gada, a ty masz niewiele czasu.
A.
Gdzie można go zwykle spotkać?
Borys strzeże jednej z bram Geldern.
Ten, co chciałem powiedzieć, kurde. Tyle tu zrobiliśmy, a teraz będziemy się w jakiejś mieścinie. To nawet nie jest jakieś wielkie miasto, uganiać się za liścikami, kurwa, żeby udowodnić coś, nie? Działa tu sejwik? Działa, dobra. Okej. Dobra, bierzemy co się da. Chyba prawym można byłoby szybko to przeszukiwać, nie? Strzały... Dobra, bierzemy wszystko. Tak mi się wydaje, że chyba wybraliśmy drogę Innosa w Goticzku Trójecce, nie? Zardzewiały miecz. Ręki sobie nie dam uciąć, ale wydaje mi się, że tak.
Tak, prawym wszystko możemy szybko wyciągnąć, dobrze. No i okej. I chyba tu mamy ładnie wszystko spenetrowane. Dobra, no wychodzimy, no. Wychodzimy, jak to wygląda. Ta nutka, Jezu, jak ja uwielbiam soundtrack z Goticzka i tutaj też naprawdę daje radę, bardzo mi się podoba. Mieszczanin. Okej. O, mamy jakiegoś kowala. Szeroki miecz możemy sobie pohandlować, no na razie to nic nie potrzebuję.
Naucz mnie czegoś o kowalstwie.
A, tak po prostu, no dobra. Nie masz problemu, nie muszę mu nic udowadniać, po prostu mnie nauczy.
Witaj, obywatelu. Pochodzisz z Silden?
Nie, przeprowadziłem się tu z Goty.
O.
Dlaczego opuściłeś Gotę?
Gorn siłą wcielał mieszkańców do armii. Uciekłem w dniu, w którym żołnierze zapukali do mych drzwi.
Czy walka za ojczyznę to niezaszczytna służba?
Wojowniku, oszczędź mi swych wykładów. Nie każdy może być żołnierzem. Bez nas nie mielibyście czego bronić. My tworzymy kraj, którego bronicie.
Czy on faktycznie był? Kojarzy mi się, że chyba ktoś mógł być taki w Gocie, nie? Jak tam później zrobiliśmy porządek. To mógł być taki kowal.
A co z armią Gorna? Możesz mi coś o niej powiedzieć?
No.
Ta armia cały czas się powiększa. Gorn zaciąga też magów i alchemików.
Potępiasz Gorna za to, co robi?
Gorna trzeba wtrącić do lochu za rozpętanie tej wojny. Trzeba go zakuć w kajdany i odciąć mu dłonie, żeby już nigdy więcej nie wziął w nie miecza.
Może ma słuszne powody do tych ataków. Co wiesz o Torusie?
Cała Myrtana wie, że Torus doprowadził do pokoju między orkami i ludźmi. To człowiek honoru, w przeciwieństwie do Gorna.
Uuu. Okej, to ciekawe spostrzeżenie. No ja tak szybko bym nie osądzał Gorna. Musi mieć jakiś powód.
Ufasz orkom?
Nie, lecz ufam Torusowi.
Dziękuję. Byłeś bardzo cierpliwy. Wojna wkrótce się skończy. Obiecuję ci.
Zabijesz Gorna?
Tylko jeśli będę przekonany, że zrobił coś złego.
Ech. No. Chociaż wolałbym za wszelką cenę tego uniknąć i Torusa też nie chcę zabijać. Zawsze lubiłem Torusa, naprawdę. Chociaż nigdy nie mieliśmy z nim po drodze, ale zawsze go lubiłem. Jak to wygląda akcja z pożyczaniem różnych rzeczy? Nie wiem, czy te paczki się do czegokolwiek przydadzą, czy to jest coś wartościowego. No może weźmy, bo no, życie pewnie będzie potrzebne. Czy ja mogę to sobie pożyczyć, czy będzie jakiś problem? Mogę sobie pożyczyć, fantastycznie. Co ja tutaj zebrałem? No, coś lepszego, tylko brakuje mi siły.
No, to mamy zabójca orków, czekajcie. Co dawał zabójca orków? Łowca orków. Bohater zadaje dodatkowe obrażenia szyjąc... A nie, przepraszam, tu mamy zabójcę. No to też fajna sprawa. Dobra, czy tutaj od Kowala się więcej nie dowiemy? Strażnica, z nimi coś mogę gadać?
Czego chcesz?
A nie, nie szczególnie. Aha, dobra, tutaj siedzi anog, spoko.
Na początku krainę tę zamieszkiwali koczownicy i wieczny wędrowiec wskazał im drogę.
No tak. Mhm. Prastara wiedza plus 3. Ej, zakładam, że chyba nie mogę podnosić takich, znaczy przeszukiwać tego, nie?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Potrzebuję wytrychu.
Okej. Nie wkurzył się. O, to ciekawe. No teraz jako gołodupiec to nam się wszystko przyda, nie? Nawet te rzeczy stąd. Złote kielichy? <laughs> Dobra, oszczędźmy to na razie, nie ma czasu.
Co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewa.
Ej, chodźmy dalej posprawdzać, co my tutaj mamy. Jeszcze jedna sekunda, to jest silden, dobra.
Jasne, czemu nie?
Mieszczanin zwykły.
Na pewno przestań. Zostaw mnie w spokoju.
Tak jest już lepiej.
Mają to w dupie wszystko, okej.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Do Innosa się można pomodlić? Ha.
Mnie to nie przeszkadza.
Niby coś tam można, ale na razie może nie czuję potrzeby,
Lepiej się nie wtrącaj.
żeby to robić. To miasto się troszkę rozrosło, ciężko mi na razie powiedzieć. Dobra. Na razie chodźmy, pokręcimy się tu i tam.
Może lepiej nie zwalaj.
Wytrychy by się przydały, to już wiem na pewno. Mam kolejny pulpit. Tu już szaman oryginalnie siedział, nie?
Tu jest napisane coś o alchemii.
Alchemia spoczko.
Lepiej się nie wtrącaj.
Potrzebuję wytrychu.
Ja umiem otwierać zamki? Umiem. Prostych zamków. I skradać się też umiem, okej.
Dobrze ci radzę.
Dobrze wiedzieć. A tutaj, co my mamy tutaj? Takie pierdoły.
W tej chwili nie mogę niczego stworzyć.
Nie, dobra, spoko, luz. Ważne, że skrzynka wyczyszczona. Tu mamy kogoś. O!
Cii. Hej, ty!
No.
Tak?
Widzisz, nie jestem stąd. Szukam gospody.
Można z tobą pohandlować, widzę, kolego. Duży oręż to może niekoniecznie. Miecz dwuręczny. A masz coś... A, żołnierski miecz. A, to mam. To brakuje mi siły, ale dobra. I masz troszkę kasy. Okej, dobrze wiedzieć. Masz kuszę. Okej. Chyba w trójce to w łuki poszliśmy, nie? Już nie pamiętam, jak to było.
O, jest ich kilka.
Nie, nie rozumiesz. Nie szukam jakiejś gospody, szukam specjalnej gospody.
Specjalnej gospody?
Tej prowadzonej przez nią.
O czym ty mówisz?
Zdaje się, że nie jesteś stąd.
No, troszkę mnie nie było.
Nie słyszałeś o niej?
Cóż, nie wiem, o czym mówisz, więc zostawię cię.
Myślałem, że mi to wytłumaczy Bezi. Ej, ale ty wolałeś zakończyć rozmowę. O, tutaj ktoś jest. Kim ty jesteś? O, możemy też pohandlować. Tu z każdym możemy handlować? Dobra. Oj, sporo kasy ma na koncie.
Jak leci?
Wiesz co? Do ostatniego wieczora nie czułem się najlepiej, ale teraz jest już naprawdę dobrze.
Okej.
O, a cóż takiego wydarzyło się od ostatniego wieczora?
Znalazłem szczęście, przyjacielu. Widzisz, od kiedy skończyło się moje małżeństwo, byłem trochę przybity. Lecz ostatniego wieczora znalazłem tu szczęście. W tym małym miasteczku, w gospodzie. Wiesz, co mam na myśli. Też wyglądasz na przybitego. Idź z nią porozmawiać.
Dobrze, muszę już iść.
Do gospody, tak? Znowu jakaś karczma, okej. Mówił, że gdzieś tutaj, nie? No to może to ogarniemy.
Będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdzie.
Tutaj, a i tutaj możemy też pójść. Tu jest jakaś arena, okej. A zaraz, zaraz, zaraz. Czy to nie jest jakaś nowa część dobudowana? Czy tutaj się nie kończyło Silden, tak? Już nie pamiętam. Cholera wie, kurde, już nie pamiętam, czy to było. Ta chatka i tutaj. Ciężko mi powiedzieć.
Czego chcesz?
No niczego, no tylko tak przyszedłem pogadać. Wyluzujcie, nie spinajcie się. Mieszczanin jeden, drugi, okej. Nikt się nie wkurza, że chodzę po chacie, także spoczko. Tutaj kogoś mamy. Zwykły mieszczanin. Mnóstwo złota. Dobrze, dobrze, nikt się nie gniewa. Słusznie, ja bym sobie chętnie przeczytał.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Ale nie puści mnie teraz Łajza.
O, tutaj mamy kogoś z imieniem. Sporo krówek macie. Wydaje mi się, że to jest chyba dobudowane. Ale może mi się tylko wydaje. Ta palisada i te chatki tutaj z tym pastwiskiem.
Zajmij się swoimi sprawami.
Nic nie powiesz? Okej, te krowy mają nazwę, czyli podejrzewam, że może być jakieś zadanko z nimi związane. Tylko jeszcze nie bardzo wiem jakie. Ale spokojnie, wszystko się wyjaśni.
Co? Kim jesteś?
Jednym z mieszkańców Myrtany.
No.
Możesz powiedzieć mi coś o wojnie?
Jakiej wojnie? O rety! Szybko przynieś mi zbroję! Nie, czekaj, ja nie mam zbroi. O bogowie, co ja teraz pocznę?
Uspokój się. Zdaje się, że trwa wojna między orkami i ludźmi. Masz na ten temat jakieś informacje?
No.
Wojna? Czy nie skończyła się, gdy Xardas zabił bizona ożywieńca? Już się w tym gubię.
Bizona? Wojna zaczyna się nowa.
O rety! To straszne! Chyba nie zdzierżę widoku kolejnego bizona ożywieńca.
Co on ma z tym bizonem, nie? <laughs>
Czy orkowie Torusa chcieli kupić twe mikstury?
Co? Nie. Niby czemu? To głupie.
Właśnie tak trochę z dupy to pytanie zadał Bezi, nie?
Mogę coś dla ciebie?
Co? Kto? Och tak. Czemu nie? Pochodzisz z kasty niewolników?
Nie, jestem tylko jednym z mieszkańców Myrtany. Kim jesteś?
Jestem niewolnikiem. Nie. Ork? To nie może być prawda. Jestem alchemikiem. Tak, jestem alchemikiem.
Co robisz?
Przepraszam.
Tworzę... O, tak! Tworzę najpotężniejszą miksturę w historii alchemii.
Czyżby?
Jak ona działa?
Ten, kto ją wypije, staje się grubszy. Nie, wyższy. Nie. A ten, kto ją wypije, staje się potężny. Żadna inna mikstura nie czyni tak potężnym.
Naprawdę? Zjadłeś dziś za dużo bagiennego ziela?
Bagiennego ziela? Nie, nie potrzebuję go. Do tej mikstury potrzeba mi trochę ognistej pokrzywy.
Okej, może ją załatwię.
Ognista pokrzywa?
<clears throat>
Można ją łatwo znaleźć. Może sam jej poszukasz.
Zawsze, gdy idę zbierać ogniste pokrzywy, atakują mnie ścierwojady. Ale wiesz co? Wyglądasz na kogoś silnego, a z nieprzetrawionej pokrzywy będzie jeszcze silniejsza mikstura. Tak, chcę ognistą pokrzywę, prosto z brzuchów najedzonych ścierwojadów.
Zrobisz z tego miksturę? To niezdrowe.
Och nie! Umyję wszystkie składniki przed ich użyciem. Znajdziesz je dla mnie?
No dobra, czemu nie?
A co dostanę w zamian?
Może zainteresują cię mikstury?
Spoko.
Potrzebny mi też list polecający dla Anoga.
Tak, oczywiście! Uwielbiam pisać listy.
Okej.
Dobrze. Ilu pokrzyw pod...
Około 700. Nie, wystarczy 5.
Gdzie znajdę ścierwojady?
Ścierwojady znajdziesz gdzieś... Może w Nordmarze. Nie pamiętam. Poszedłbym z tobą i zostałbym przynętą na ścierwojady, lecz wolę nie opuszczać Silden.
Dobra, jakoś sobie poradzę.
Dobrze.
Pierwsze zadanie takie poboczne. <clears throat> Znaczy poboczne, nie wiem, czy to tak mogę nazwać. Okej, no już wiemy, że mamy do czynienia z dodatkiem. <laughs> Po tych questach. Znaczy po tych dialogach. No nie oczekujmy niczego wybitnego. Nie nastawiajmy się jakoś. Oczekujmy niewiele i może fajnie będzie pograć w ten dodatek. Dobra, na dzisiaj to by było na tyle. Ważne, że nawet działa i gra jeszcze nie wybuchła. Także wpadajcie do opisu pod filmem, trzymajcie się, piszcie jakieś tipy, zawsze mile widziane. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. Na razie.